Fukier jest pięknie przystrojony, zresztą jak cały rok, to nie ma absolutnie, tutaj nie ma co ukrywać. I karta jesienna już niedługo pewnie, albo już jest.
Jest cały czas, ponieważ są borowiki, całe głowy borowików na patelni grillowej, na oliwie z oliwek, kroplą oliwy z oliwek. Są zgrillowane, przepyszne, posypane grubo parmezanem i z konfitowanym czosnkiem i rozmarynem.
I co jeszcze teraz znajdziemy jesiennego w karcie Fukiera?
A absolutnie, absolutnie cudowną zupę grzybową z prawdziwków, również pyszne pierogi z kaczką. No i bardzo ważna rzecz, że są bliny ziemniaczane prawdziwe z polskim kawiorem, który jest dla mnie najlepszym, jaki w życiu jadłam po irańskim, który produkuje Polska w okolicach Olsztyna.
Pani Magdo, ja zbliżam się do 30 w przyszłym roku i też nie bójmy się tak rozmawiać bardzo szczerze. I trochę ostatnio bardzo boleśnie przeżywam zwykłe piątkowe kace. I tak chciałem się podpytać może, czy ma Pani dla mnie jakiś może dobry sposób, jak radzić sobie z tak zwanym syndromem dnia poprzedniego?
Ojej, ja nie używam jak gdyby kaca, to znaczy po prostu bardzo nie lubię tego uczucia i powiem szczerze, że nigdy w życiu kaca nie miałam. Natomiast ponieważ moi współpracownicy są młodzi i też bardzo lubią się bawić, to na kaca najlepszy jest kwas z ogórków kiszonych, Alka-Seltzer, tudzież bardzo dobra aspiryna. I to wszystko, i oczywiście śniadanie takie w rodzaju, ponieważ jest to nadkwasota mimo wszystko, genialną rzeczą jest kefir.